Dzień dobry, dzień dobry moi mili, witam Was po raz kolejny na kanale Monika Uczy. To lekcja języka polskiego poświęcona opisowi krajobrazu. Dzięki dzisiejszemu spotkaniu ze mną dowiesz się, w jaki sposób opisać krajobraz. Poznasz rady, które pozwolą Ci w sposób efektywny i efektowny opisać krajobraz. Jak zwykle zachęcam Cię do przeczytania opisu filmu, gdyż znajdziesz w nim ważne dla Ciebie informacje. A teraz zapraszam na lekcję. W pierwszej części podam Ci wskazówki dotyczące tego, jak opisywać krajobraz, na co zwrócić uwagę, a w drugiej części naszej dzisiejszej lekcji porozmawiamy o fragmencie opisującym krajobraz. Będzie to literacki obraz krajobrazu. Mam nadzieję, że dzięki uważnej lekturze fragmentu tekstu literackiego będziesz w stanie coś zaczerpnąć dla swojego warsztatu pisarskiego. Moi drodzy, jeśli chodzi o opis krajobrazu, to potrak- możemy potraktować opis krajobrazu na dwa sposoby. Pierwszy sposób traktuje opis krajobrazu jako samodzielną, autonomiczną wypowiedź. I wtedy wiesz, jako mój uczeń, że proszę Cię, aby Twoje wypracowanie będące opisem krajobrazu liczyło co najmniej sto pięćdziesiąt słów. Zadajesz często pytanie, a co będzie, jeśli tych słów mamy sto czterdzieści sześć? A co będzie, jeśli będzie sto trzydzieści siedem? Kochani, proszę, żeby Wasza wypowiedź, opis krajobrazu liczył co najmniej sto pięćdziesiąt słów, około sto pięćdziesiąt słów. To jest mój wymóg, e, prośba skierowana do Ciebie po to, ażebyś ćwiczył pisanie, po to, żeby objętość Twojej pracy była większa, a nie mała, żebyś pisał więcej, a nie mniej. Te sto pięćdziesiąt słów to bardzo umowna granica. Jeśli tych słów będzie sto trzydzieści siedem albo sto czterdzieści siedem, myślę, że nie dzieje się nic e, strasznego, nic niepokojącego, nic, co powinno wzbudzać w Tobie lęk. Zatem pierwszy sposób traktowania opisu obrazu to taki, kiedy traktujemy opis obrazu, opis, przepraszam, opis krajobrazu jako autonomiczną, niezależną wypowiedź. Opis krajobrazu, osobne wypracowanie liczące około sto pięćdziesiąt słów. I drugi sposób pojmowania opisu krajobrazu To taki, kiedy krajobraz jest częścią większej całości. Opis krajobrazu jako na przykład część opowiadania. I wtedy w takim opowiadaniu może się pojawić opis e, liczący większą liczbę słów lub elementy takiego opisu. Powtórzmy dwa sposoby pojmowania opisu krajobrazu. Opis krajobrazu jako samodzielne wypracowanie, które liczy około sto pięćdziesiąt słów, albo opis krajobrazu jako część większej całości, jako element, który urozmaici Twoje opowiadanie. Nas dzisiaj interesuje ta pierwsza możliwość, opis krajobrazu jako wypracowanie, które ma zająć około sto pięćdziesiąt słów. E, I moi drodzy, wypracowanie takie, będące opisem krajobrazu, ma strukturę taką jak inne wypracowania, które bardzo często porównuję do domu. Wypracowanie będące opisem krajobrazu ma wstęp, czyli fundamenty, ma rozwinięcie, czyli piętra domu i ma zakończenie, czyli dach. Interesuje nas zatem kompozycja trójczłonowa. Wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Solidny wstęp, solidne fundamenty, rozbudowane rozwinięcie i zakończenie, które będzie solidnym, przemyślanym dachem. Jak zbudować wstęp opisu krajobrazu? Trzeba mieć świadomość, że możemy opisywać różnego rodzaju krajobrazy. Mamy w przyrodzie do czynienia z wielością krajobrazów. Może być krajobraz miejski, może być krajobraz wiejski, może być krajobraz nadmorski, krajobraz górski, różnego rodzaju krajobrazy. Zatem we wstępie zawrzyj informacje na temat tego, jakim rodzajem krajobrazu jest ten, który będziesz opisywać. Rodzaj krajobrazu, typ krajobrazu, miejski, wiejski, krajobraz pojezierza, a może krajobraz górski, może krajobraz nadmorski. Tutaj we wstępie podaj informację, jaki typ krajobrazu będziesz opisywać. Jako że wstęp to fundamenty, czyli coś, co jest solidne, to pamiętaj o tym, żeby zawrzeć wprowadzenie, informacje, które będą wstępem do Twojej pracy.
Wstęp, wprowadzenie do opisu krajobrazu niech zawiera informacje o Twoich pierwszych wrażeniach. Coś, czym będziesz w stanie zachęcić czytelnika do dalszej lektury. Coś, co będzie efektowne. Efektowne, czyli zachęcające. Niech wstęp składa się z kilku zdań, w których zawrzesz informacje o tym, jaki typ krajobrazu opisujesz i zawrzesz informacje o swoich pierwszych wrażeniach, o swoich spostrzeżeniach, które zachęcą czytelnika do dalszej lektury. Jak powinno wyglądać rozwinięcie? Rozwinięcie to piętra naszego domu, który budujemy. W czasie, kiedy piszesz rozwinięcie, zadbaj o to, aby opisać jak najwięcej szczegółów. Opisz elementy, które składają się na dany krajobraz. Jeśli jest to krajobraz górski, który widzisz przed sobą i on został sfotografowany, to zobacz, przyjrzyj się tej fotografii jak najdokładniej i postaraj się wypisać elementy, które składają się na ten krajobraz. Zatem w rozwinięciu e, zawrzyj elementy, które składają się na krajobraz. Pamiętaj o tym, aby użyć epitetów kolorystycznych. Kolorystyka będzie bardzo ważnym elementem opisu krajobrazu. Kolejna rzecz, o której należy pamiętać w trakcie opisywania krajobrazu, to relacje przestrzenne, które łączą poszczególne elementy. Jeśli byłby to krajobraz górski, o którym wspomniałam przed chwilą, i na tym krajobrazie widoczne są e, na przykład chatki, to zastanów się, jakie jest położenie tych chatek względem gór. Staraj się używać słów i połączeń wyrazowych, które będą opisywały wzajemne relacje elementów krajobrazu. I tutaj będziemy mieć wyrazy i połączenia wyrazowe, takie jak na pierwszym planie, na drugim planie, w tle, z boku, w pobliżu, z tyłu, nieopodal i inne, inne wyrazy i połączenia wyrazowe, które służą opisaniu relacji przestrzennych. To bardzo ważny element, o którym trzeba w opisie krajobrazu pamiętać.
I następna rzecz, o której nie mogłabym nie wspomnieć. Opis krajobrazu musi zawierać środki stylistyczne. Zatem nie bój się porównań, nie bój się epitetów, w tym epitetów kolorystycznych, nie bój się metafor, przenośni, nie bój się animizacji, czyli ożywień, używaj personifikacji, czyli uosobień. Możesz także posłużyć się onomatopejami, czyli wyrazami, które naśladują dźwięki i naśladują ruch. Bogactwo stylistyczne, bogactwo językowe. Zadbaj o to, żeby opis krajobrazu oddziaływał na wyobraźnię czytelnika. Mamy wstęp, mamy rozwinięcie, teraz przystępujemy do budowania dachu, do tworzenia zakończenia. I zakończenie ma być solidne, ma być również efektowne. Tak jak efektowny ma być wstęp. Zadbaj o to, aby wyrazić swoją opinię na temat opisanego krajobrazu i aby tę opinię poprzeć argumentami. Jeśli uważasz, że górski krajobraz, który opisujesz, jest niezwykły i wyjątkowy, to uzasadnij swoją opinię. Nie wydawaj e, opinii bez uzasadnienia. Wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Kompozycja złożona z trzech elementów, które są obowiązkowe. Pamiętaj o tym, aby zadbać o podział na akapity i interesuje nas co najmniej, interesują nas co najmniej trzy akapity. Ja zachęcam Cię do większej liczby akapitów w rozwinięciu. Akapit będzie oznaczał nową myśl, nowe zagadnienie, które podejmujesz. A teraz zapraszam Cię do wspólnej lektury opisu krajobrazu. Będzie to opis pisarza, opis literacki, zatem bardzo artystyczny, oddziałujący na wyobraźnię i mam nadzieję, że uda Ci się zaczerpnąć coś z warsztatu pisarskiego do Twojego warsztatu pisania krajobrazu. Fragment Uroczysko autorstwa Zbigniewa Nienackiego. Fragmenty uroczyska. Uroczysko to miejsce odludne, oddzielone naturalnymi granicami. Zobaczmy, jak opisał e, krajobraz, jak opisał uroczysko polski pisarz Zbigniew Nienacki.
Uroczysko. Mała, owalna wysepka pośród moczarów. Opisujemy w y, opisie krajobrazu kształty. Mała, owalna wysepka. Kształt i wielkość to elementy, na które w opisie krajobrazu trzeba zwrócić uwagę. Ta mała, owalna wysepka pośród moczarów wygląda jak odwrócony do góry dnem spodek, na którym znajduje się kopiec porośnięty kwitnącym żółto miodownikiem. Widok ten nie ma w sobie nic interesującego i pięknego. Najwyżej urzeka swoim odosobnieniem i samotnością. Stanowi cichy zakątek nikomu niepotrzebny, zapomniany i przez to trochę dziki, a nawet dziwaczny. Zatrzymajmy się, moi mili, w tym momencie. Opis kształtu, opis wielkości i porównanie. Mamy tutaj porównanie uroczyska do spodka odwróconego dnem. Nie bójmy się w opisach, w opisach krajobrazu, nie bójmy się używania porównań. To od Ciebie zależy wykorzystanie Twojej wyobraźni. To od Ciebie zależy, w jaki sposób wykorzystasz swoją pomysłowość. Nie bój się twórczych i interesujących porównań. Opis krajobrazu jest właśnie takim, taką formą wypowiedzi, w której możesz pozwolić sobie na twórczą swobodę. Zatem opisuj kształty, opisuj wielkość elementów krajobrazu i pamiętaj o porównaniach. W chłodne dnie i noce unoszą się nad uroczyskiem roje złośliwych i krwiożerczych komarów. W ciepłe noce oprócz nich podnosi się z bagien biała, lepka mgła i jak liszaj osiada na listkach miodownika, opatulając wysepkę jakby wilgotną watą. W słoneczne dni uroczysko bez skrawka cienia smaży się na moczarach, jak na rozgrzanej patelni. W deszczową pogodę wysepka i moczary chłoną wodę jak gąbka. Porównania. Mamy tutaj kilka porównań. Zachęcam ponownie do Tworzenia ciekawych porównań w opisie krajobrazu. Odmienny zupełnie jest widok, który roztacza się z uroczyska, a szczególnie z wysokiego kopca. Oto najbliżej rozciąga się nieco monotonna powierzchnia okrążających wysepkę bagien, duże czarne oczy rozlanej wody, gdzieniegdzie rude plamy zeschłych, kwitnących kęp traw i roślin, czarne torfowiska, jeziora pokryte zielonym kożuchem rzęsy, tu i ówdzie kołyszące się nierówno wysokie kity trzciny i płoty tataraku. Dalej znowu morze podmokłych łąk, miejscami soczyście zielonych, to znów z ogromnymi połaciami lilia różowych kwiatków lub żółcących się pasm wolich oczek. Dużo tutaj e, w tym opisie nazw e, związanych z przyrodą, nazw botanicznych i mnóstwo epitetów będących epitetami kolorystycznymi. Nazwy kolorów. W opisie krajobrazu nazywaj kolory. Nie bój się nazywać em, kolory. Ale bagna i łąki kończą się nareszcie i na wysokiej ich krawędzi stoi masywna, mroczna budowla dwunastowiecznej kolegiaty, podobna z dala, właśnie z kopca uroczyska, do przykucniętego, dziwacznego zwierza, który wsparł się o ziemię na przednich łapach, zgarbił, przyczaił, wtuliwszy głowę w ramiona i wystawiwszy spiczaste uszy. Dopiero gdy podejdzie się bliżej, owe uszy okazują się dwiema prostokątnymi wieżami o ostrych, spadzistych hełmach. Grzbiet zwierza stanowi stromy, duży dach, a wtulony łeb to empora wciśnięta pomiędzy wieże. Na przeciwległej zaś krawędzi moczarów zamykają horyzont wysokie, porośnięte sosnowym lasem wzgórza, nierówne, postrzępione jak brzeg naddartej książki. Zbocza wzgórz są ciemnozielone, jak głęboka toń jeziora i tylko w jednym miejscu łyse, skaliste, z piargami wapiennego kamienia bielącego się w zieleni, jak wysuszone w słońcu kości. To Czartoria, skała zwapienna z wądołami i rozpadlinami po nieczynnych od lat kopalniach wapienia, z czarnymi dziurami po niepotrzebnych już piecach do wypalania wapna. Okolica pusta, ponura, nieurodzajna, niezamieszkana.
Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie fragmentu opisu uroczyska, e, opisu krajobrazu. Mam nadzieję, że dzięki uważnej lekturze i uważnemu wsłuchaniu się w ten fragment zauważasz bogactwo środków stylistycznych. I w opisie krajobrazu nie należy e, tych środków stylistycznych się bać. Zachęcam Cię do tego, żebyś opisując krajobraz zadbał o interesujące, twórcze, niebanalne, pomysłowe porównania. Zastanów się, które elementy opisywanego krajobrazu zasługują na to, żeby je porównać i do czego można je porównać. Zachęcam Cię do tworzenia metafor, czyli do zestawiania ze sobą elementów pozornie odległych. Zachęcam Cię do stosowania wyrazów dźwiękonaśladowczych i wyrazów, które naśladują ruch. Niech Twoje opowiadanie będzie pełne porównań, wyrazów dźwiękonaśladowczych, metafor, personifikacji, czyli uosobień, dzięki którym nadasz elementom krajobrazu cechy ludzkie. Nie bój się także animizacji, czyli ożywień. Bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że była dla Ciebie wartościowa i ciekawa i zapraszam na kolejne spotkanie na kanale Monika Uczy. Pozdrawiam i dziękuję za uwagę.